107 lat temu Polska odzyskała niepodległość. To data, którą zna każdy uczeń. Ale jak przekazać to dziedzictwo najmłodszemu pokoleniu? W szkole podstawowej w Sierakowie postawiono na żywą lekcję historii.
Żeby młode pokolenia wiedziały, jak postępować akurat w ten dzień.
Przede wszystkim są to lekcje historii, ale to też jest wracanie do przeszłości, opowiadanie im o tym, co było kiedyś, jak było kiedyś, o co walczyliśmy i jak bardzo musimy dbać o to, co nam zostało kiedyś zwrócone, żeby nigdy więcej nie zostało nam odebrane.
Zamiast suchej daty z podręcznika były emocje i wielki patriotyzm ukazany w wierszach oraz pieśniach.
Były to pieśni na przykład jak Rota, hymn nasz polski, Pierwsza kadrowa i Chłopcy z Placu Broni, Kocham wolność.
Bardzo fajnie się to śpiewa.
Dlaczego?
Są bardzo takie przekazujące.
Jakie jest ich zaangażowanie w to, co oni śpiewają. Absolutnie, naprawdę jestem święcie przekonana o tym, że oni wiedzą, co śpiewają i dlaczego to śpiewają.
Wiedzą też, za co kochają swój kraj.
Za wolność, że można spokojnie czas spędzać, nie ma żadnych wojen, jest spokój i cisza.
No, trzeba szanować nasz kraj, wierzyć w nas.
Cieszę się z tego, że Polska odzyskała tą niepodległość po tych 123 latach, które nie było jej na tej mapie.
Oprócz symboli narodowych szkoła przykłada wielką wagę do uroczystego obchodzenia rocznicy 11 listopada.
Zbieramy się niekiedy na galowo, świętujemy z nauczycielkami, z całą szkołą.
Będziemy śpiewali hymn. Hymn to jest jedna z najważniejszych rzeczy do zaśpiewania.
Lekcja historii w Sierakowie dobiegła końca, ale udowodniła, że pamięć o niepodległości jest wciąż żywa, a biało-czerwone barwy dumnie powiewają także w małych ojczyznach.